Dzień dobry. Dzisiaj pokażę, jak zrobić obrazek z pomponów. Do tego potrzebne nam będą dwie włóczki, najlepiej różnych kolorów, ale może być też więcej kolorów. Opcjonalnie ołówek i gumka i nożyczki. Można narysować jaki się chce kształt. Ja akurat rysuję sobie serce. Narysowane już moje serce odkładam na bok. I teraz pokażę, jak zrobić pompon z włóczki. Nawijamy sobie kilka razy włóczkę, tak na rękę, żeby całkiem obficie było to obwiązane, bo z tego będzie pompon. Ucinamy. Zdejmujemy z ręki, tylko żeby był właśnie taki kształt i odcinamy kawałek włóczki, jeszcze jeden. I kładziemy tutaj i związujemy na dwa słupy, żeby się na pewno nie rozplątało. Teraz jak mamy tak związane, przecinamy te górne jakby mostki przecinamy i robi się nam powoli pompon. Trzeba wszystkie przeciąć. Tylko uważać, żeby ze spodu, jak się za mocno ciągnie, to wtedy wypadają. I jak mamy tak, to regulujemy, właśnie tak obcinając sobie. Teraz jak tak mamy, to wtedy teraz przycinamy. Musiałam zmienić nożyczki, bo tamte niestety nie nadawały się do takiego cięcia. I regulujemy. Dalej regulujemy. Przycinamy tak, żeby nie było za długie te włoski, ale też że nie był, żeby nie były za krótkie, bo wtedy będzie nam... Po prostu jak będą za długie, to nie będzie to estetycznie wyglądało.
Staramy się równo przycinać i mamy gotowy pompon. Robimy kilka takich pomponów, żeby wypełnić nasz rysunek. Ja będę robiła tyle, żeby wypełnić moje serce. Zrobiłam już pompony i przyklejam je gorącym klejem. Jak ktoś nie ma gorącego kleju, można przykleić klejem w płynie, ale nie wiem, czy będzie ten sam efekt. Trzeba uważać, żeby się przypadkiem nie poparzyć. Pamiętajcie, że używając gorącego kleju musicie to robić pod nadzorem rodziców lub osoby dorosłej. Teraz robię niebieskie pompony, żeby wypełnić tutaj tło. Po przyklejeniu wszystkich pomponów to mniej więcej tak wygląda. Jak ktoś chce, może sobie całą kartkę tymi pomponami wykleić, jak ktoś chce, może sobie zostawić tak, a ja wytnę po prostu te resztki tych kartek.
Tak to wygląda po skończeniu, po wycięciu. Można to przyczepić do ściany i do, lub do szafki. Dziękuję za uwagę.